Siema, siema, ja jestem Dushi DushiiMa i na midzie siedzi
D M T V.
D M T V. Cóż, jak przed chwilą wspomniałeś jeszcze, a dalej mi nie działa profesor.
Witaj w Summoner's Rift.
Mm.
O kurwa. Yy, gramy na jakieś fajne, wysokie rangi. Oczywiście u nas pewnie są niskie, co nie?
Y, No u nas y, nasz jungler ma golda trójkę, a reszta...
Ciężko się
Y, twój support w tamtym sezonie miał brąza.
<laughs> The moment.
No i ten, a top laner miał golda w tamtym sezonie.
Okej, i ja miałem golda.
A, twój nawet nie pokazuje.
Serio?
Która dorównałaby mojej
Nie, nie pokazuje. W dwa tysiące dwudziestym drugim miałeś golda trój, czwórkę.
No, po, w poprzednim sezonie.
No, a, to oni mieli w tym, no, w ten, ten. W,
Masakra. A i prosiłem, support, support tank, co nie? Support tank, please.
ta, no drama z, z supportem. Weź Disa na grę.
Noob soup, noob soup, noob soup, noob soup, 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 noob soup. Dobra. Ale to będzie masakra na tym bocie. A chciałem pokazać coacha, jak lepiej grać na bocie, co nie?
Ta.
Serio, no. Tak o.
A, coś nie wyszło.
Dobra, Blitzcrank grabuje miniona.
Mm.
Agresywne kompozycje. Uśmiechnij się. Wszyscy patrzą. Moja sztuka zadaje pytania, ale nigdy nie ma odpowiedzi.
Ej, dobra.
Brawo.
First Blooda zrobiliśmy. Dobra.
Mm.
O nie, kanon.
Żyję tylko po to, by tworzyć.
Tak, broń jest ironią.
Sojusznik pokonany.
Dzięki tobie coś obudziło się głęboko w mojej duszy.
Ach, control warda postawił.
Śmierć nie powinna być szybka, powinna być operą.
Dobra, nie wiem, jak tam u ciebie na cie... Na, eh, jak tam u ciebie na midzie.
No, ma asystę, bo Nocturne mi wbił, co nie.
O. Powiem ci, że ciężko jest farmić, jak oni puszują.
Tylko mój pistolet mi tak pozwala.
No.
To właśnie chcę oglądać. Gdy cię znajdą, będą płakać.
Ty, a co składa Jhin? Co się składa na Jhinie?
Szczerze? To nie wiem.
Przyjemność pojawia się tylko na moment przed strzałem.
Okej, to ja kupuję buty.
No i git.
<laughs> I wywalone, wywalone, kupuję buty.
Ja muszę być głośny.
Itemy są useless. Dobra, kupię pewnie ostrze nieskończoności, bo to będzie na pewno broken na Jhinie. Kolektora na pewno. Mm, ognista armata. Też na pewno, na pewno.
Muszę mieć pewność, że scenariusz jest doskonały. Twój strach to początek nowej sztuki. Przynoszę na usta moich widzów i uśmiech, i krzyk.
Dobra, Master robi Drake'a, więc coś tam się dzieje.
O nie, nie ten minion kliknięty.
Sztuka
W ogóle jakby Master spojrzał, to na bocie ma takie free fragi.
No co ci poradzę. Nieogarem jest.
Pokaż się publiczności i krwaw dla niej.
Ja tak to obijam ich.
Zakończenie jest we wszystkim.
O, jest Master.
Przeciwnik pokonany.
No ale Blitzcrank się dyga, co nie? I dobrze, niech się nam dyga. O, za głęboko wyszedłem.
Inspirujesz. Nie rozumiem. Piękno nie może być złe.
S S.
No kurde, wiem, że oni tam mają wizję, no. Nie dziwi mnie to.
Ej, bo oni tam wizję mają.
No wiem, że mają <laughs> wizję. Ale co ja poradzę ten Jhinem? Z Yuumi. Mi zostaje tylko raz hitować, co nie?
Żyję tylko wtedy, gdy tworzę.
Ty, ale on na mnie ma fokusa. Nie wiem. Jezu, tak mi się odechciewa wręcz.
Mm, przykro mi, przykro mi.
Póki mnie nie złapią, będę tworzył. Zabijanie to taka słodka rozpacz. Śmierć jest pewna, ale zabijanie nie musi być brzydkie.
No nie!
No matko, co tam się dzieje na tym idzie?
Wbij mi na ostatnią sekundę, tak mnie wkurza tak.
Nie jest dość dobra.
Czemu? Co tu jeszcze?
Play death.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Tyle ci mogę powiedzieć, play death. Ja się, wiesz, ja się odkuję, co nie?
No ja nie wiem.
Ja jestem zajebistym dżinem. Tylko, no, potrzebuję czasu, co nie? Potrzebuję itema. Iść ci na mida?
No jakoś no.
Zapłacono mi za wystawienie najlepszego przedstawienia.
Ale nie, dobra, poradzę sobie.
Tak? Bo nie są jacyś dobrzy, co nie?
To, to poradzę. Widzę.
<clears throat> Tylko kurde, no...
Sojusznik pokonany.
Męczący są. Oni grają zespołowo troszkę.
I jak ja mam tworzyć, gdy ktoś ciągle mi przeszkadza?
Koniec serii.
Czeka. Jestem niewolnikiem sztuki.
Koniec serii.
Tworzę aranżację dla śmierci. Nie mogę już.
Sojusznik pokonany.
<laughs> Nie trafił, chłop nie trafił.
Przynoszę katarzis moim klientom i moim ofiarom.
O kurde. U ciebie?
Nie. No ja wierzę, już nie mam.
Oni Drake'a chyba robią.
Patrz, tańczą jak
Możliwe.
No.
laleczki.
Dowiesz się, czym naprawdę jest piękno.
A ten znów u mnie.
Mój geniusz w końcu doczeka się uznania.
Sojusznik pokonany.
Nie ma tu nikogo, co nie?
Każdy nabój to fragment mojej duszy. Każdy strzał to część mnie. Raz.
Cholera, Control Warda mi zniszczył.
Twarz twojego zabójcy jest identyczna z moją.
Okej. Oni plate'a zgarniają.
Moja praca byłaby łatwiejsza, gdyby krew miała więcej koloru.
Sojusznik pokonany. Opancerzenie wieży za chwilę zniknie. Sojusznik pokonany.
S S.
Ej, Tristana z Ghostem w ogóle gra.
Dzięki mojej zabijanie rozkwita w dzieło sztuki. Prawdziwie rozkwitam tylko podczas występu.
No kurde. No co by nie mówić. Ciężki mecz.
Nie mogę być dobry, muszę być perfekcyjny.
Zniszczono twoją wieżę.
Pomoc. Nie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
D M, bo coś, coś tam męczony jesteś chyba.
Ten pokaz potrzebuje więcej energii.
Ta.
Sojusznik pokonany.
Przygotuj się do
Udało ci się zabić wroga.
Nigdy nikogo nie zraniłem. To spektakl zabija. Życie nie ma znaczenia.
Ej, bo twoja Syndra przyszła do mnie.
Ma.
No.
Ale never surrender, jakby. Ja jestem zbyt dobry, żeby tak przegrać na ten trzy v jeden.
Jestem śpiewakiem bez głosu, tancerzem bez nóg. Oddychaj.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobra, chilluwa. Ja dostałem blue buffa.
Sojusznik pokonany.
E, e, co ja chciałem złożyć za pierwszy item? Nie no, nie Krakena, to też nie. Ej, bez beki, co ja chciałem za item złożyć?
Koniec serii. Koniec serii.
Dobra, powiedzmy, niech to będzie ten.
Szaleje burza.
Nie wiem, czemu z dupy jakiś item zacząłem budować, wiesz?
Hmm?
Chciałem chyba Krakena zbudować i ten, nie wiem po co.
No.
O nie, tureta stracę.
Zniszczono twoją wieżę.
Ach, jednak Syndra ukierowała tutaj to. Zeszli tureta przez to.
Dawaj.
Normalnie tak o. O kurwa.
Dobra, uratowała mnie.
Ja żyję dla aplauzu. Ty dla niego umrzesz. Pod każdą maską kryje się kolejna maska.
Nie wyleczysz się, co nie?
No. Nie idę już.
Jeżeli pobrudzę sobie kostium, będę bardzo
Zniszczono twoją wieżę.
Drake, Drake, Drake.
To bardzo proste. Ja strzelam, a oni tańczą.
Zniszczono twoją wieżę. Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
No nie, co jest?
Zostałeś pokonany.
Ale ta Syndra jest sfidowana.
Udało ci się zabić wroga.
O. Nice. Przynajmniej nie za zero. <laughs>
Zniszczono twój inhibitor.
Cóż, to chyba szybka gierka C D M.
Nie no, nie można się poddawać.
Nie no, tak, tak, wiadomo.
Sztuka nie może być
Musimy grać y, zespołowo. To jest jedyna opcja.
Idę.
Zniszczono twoją wieżę.
Ja postanowiłem stworzyć własną. Inspirują akcję.
Cóż. Ja zaczynam mieć obrażenia.
Mam dwóch, chodź, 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 mam dwóch.
Idę, idę, idę. Ale jestem bez ulta.
Oj.
Oho, chyba już po.
O.
No.
Moja publiczność czeka.
Sojusznik pokonany.
Wstaje mi chwila. I... Udało się. Na styk, co nie?
Hmm.
ProMaster, teraz mogę powiedzieć.
Koniec serii.
Dobra. Hop zatrzymany.
Przeciwnik został
Co jest ty? Yumi, żyj!
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Kurwa. Dam radę jej? Co jest?
Trzy trupy w drużynie
Co jest? Czemu ona taka broken jest?
Koniec serii.
Ona z samego Q bije siedemset obrażeń. Ja walę. Never surrender, oczywiście. Hmm, jest dwadzieścia dwa do dziesięciu.
Są jak marionetki. Ja pociągam
Yumi mnie olała w ogóle.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Y, Tristana będzie zaraz.
No tak, ale wiesz, jak odpuszczamy takim lowom, to wiesz, dupnie trochę.
Co jest kłamstwem? Maska czy moja twarz?
Ej, kurde.
Zniszczono twoją wieżę.
Ile?
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Koniec serii.
Kurde, nie trafiłem. Jest.
Nareszcie.
Dobra, odkuwamy się. Master, Master dostał ogromny zastrzyk teraz fragowy. No nie, nie zgarnąłem tego.
Pokaż się publiczności i krwaw dla niej. Kostium, make-up, odrobina krwi.
Weź tam podefuj, ja idę tam do nich. Jestem trochę power.
Dobra.
Inhibitor wkrótce się odrodzi. Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Pistolety i róże.
Iść?
No, no.
To już idę.
Dobra, teraz trzeba dobrze to wytimingować.
Wlatuję.
Co jest? Ty one shota dostałem. Ja w pół sekundy zginąłem.
Jać.
Dobra.
G G chyba.
Nie.
<laughs>
Nie, to nie jest G G. To jest do wygrania. Mamy Mastera, kurde. Mamy Polibera. A P tank.
Koniec serii.
Ja mogę powiedzieć tak, Drake, Drake, Drake. Jeszcze raz Drake. Objective z mapy.
Ikona sztuki nie musi się tłumaczyć.
Cóż, ja zostawiam to masterowi, ja już nie wychodzę niestety. Znaczy niestety, no ja nie mogę po prostu już ginąć, musi ktoś defować.
Dopóki nie pojawiłem się.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Co jest? Oni wszyscy flesze mają.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Masz szansę?
Oczywiście, że nie.
To czemu wyleciałeś?
Myślałem, że sam jest. Tak to bym dał radę.
Nie no, nie widziałeś, że ja ten w piątkę wskoczyłem? Czy w nie pos...
Nic nie widziałem.
Aha, jeszcze się Yumi respi, co nie?
Dobra, Yumi porobi, wiadomo.
Nie no, ale wydefują przynajmniej.
Zniszczono twój inhibitor.
Jeszcze nie skończę tego jeszcze.
Moi krytycy szybko się wypalają.
Ej, no dopiero co się zrespiłem, co nie?
Zniszczono twoją wieżę.
Ja sekundę przeżyłem.
Koniec serii. Zniszczono twoją wieżę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Świetnie, jest, jest dobrze. Yumi wykeruje.
No to co, to chyba tyle na dziś, co?
Tak.
To co, kurczę, naura.
Przeciwnik pokonany.